Wczoraj prezydent Francji ponownie rozmawiał z prezydentem Rosji. Szef NATO zadzwonił do Viktora Orbana, który dziś będzie na Kremlu. Także dzisiaj do Kijowa lecą premierzy Wielkiej Brytanii i Polski. Wczoraj temat stanął na Radzie Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych. Można zaryzykować tezę, że duża część światowej dyplomacji zaangażowała się w działania na rzecz tego, by nie wybuchła wojna za naszą wschodnią granicą. I w tym nasza duża nadzieja. 8 lat temu świat, w tym prezydent Obama, byli kompletnie zaskoczeni tym, kiedy Putin rozpoczął najpierw działania agresywne na Krymie, a potem wojnę w Donbasie. Dziś nie ma mowy o zaskoczeniu. Świat postraszył Rosję wszelkimi możliwymi sankcjami. Świat także dostarcza uzbrojenie na Ukrainę. Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Francja zapowiedziały wysłanie dodatkowych oddziałów w rejon potencjalnego konfliktu. To ważne działania właśnie w takim ważnym momencie historycznym. Wczoraj usłyszeliśmy, że także Polska wreszcie wyśle uzbrojenie obronne na Ukrainę. To krok we właściwym kierunku. Postulowaliśmy taki ruch na piątkowej Radzie Bezpieczeństwa Narodowego. Mamy nadzieję, że to nie będzie jednostkowa dostawa. Wiemy, że mamy w Polsce aż nadto problemów wewnętrznych. Od wczoraj Polska dyskutuje też nad dziwnym wyborem trenera dla naszej kadry piłkarskiej. No ale pan Michniewicz ma do rozegrania jeden, jedyny mecz z Rosją. My gramy o przyszłość i bezpieczeństwo nasze i następnych pokoleń.